Na Górnickiego koło Dantyszka w nowiutkim domu z remontu.
Żył sobie jeden Ignacy Pliszka.
Z żoną.
I dzieckiem od frontu.
A ona była wierności wzorem i gotowała też świetnie.
A on był w biurze kalkulatorem.
A dziecię było nieletnie.
I żyć by mogli szczęśliwi tacy, jak polne chabry lub łanie.
Lecz ten Ignacy, jak wyszedł z pracy, co dzień miał jakieś zebranie.
Żona z obiadem czeka wieczorem, łzy kapią w danie jej mięsne.
Co z moim ojcem kalkulatorem, skarży się dziecię nieszczęsne.
Wystygła zupa.
Zasnęło dziecię,
Zbladła twarz żony okrągła.
Tadam! Powraca ojciec rano o 3:00.
bo się dyskusja przeciągła.
Gdzie byłeś?
Prasy.
Chuchnij. Półtora etatu.
Aż dnia pewnego nagle w tym biurze drzwi otwierają się ciężkie.
I w progu staje dziecię nieduże, ze łzami w oku męskiej.
Stoi i stoi, biedny malczyszka, na wszystkie patrzy się strony.
Ach, któryż z was jest Ignacy Pliszka, który mój ojciec rodzony? 3 lata żyję ja na tym świecie i smutek serce me toczy, bom jeszcze nigdy
Nieszczęsne dziecię.
ojca nie widział na oczy.
Ach, jaki płacz się zrobił w tym biurze, kobiety mdlały na sali. A ojciec z synem jak te dwie róże.
Nic tylko się całowali.
Synu.
Proszę? O. Ty żeś to ty żeś, mój ojcze drogi, który na świat mnie wydałeś.
Tak, on cię wydał. On.
Nie no, fakt.
Ty żeś to ty żeś, synku niebogi, co jak wracałem, to spałem.
Ale się zaraz musieli rozstać, bo rzekł ten ojciec.
Kochanie, wracaj do domu, ja muszę zostać, bo mam dziś ważne zebranie.
Wracaj do domu.
Ja muszę zostać,
Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat.
bo mam dziś ważne zebranie.